Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będą równania kwadratowe i zrobimy sobie jedno zadanie i do tego zadania trzy przykłady. Mamy polecenie rozwiąż równania i mamy tutaj pierwszy przykład. Stosujemy sobie wzory skróconego mnożenia. Zaczynamy od zastosowania pierwszego wzoru skróconego mnożenia, czyli będziemy mieli tak: 2x do kwadratu dodać 2 razy 2x razy 1 dodać 1 do kwadratu. Czyli zastosowaliśmy sobie tutaj właśnie ten wzór. Teraz piszemy minus i otwieramy nawias i będziemy stosowali trzeci wzór skróconego mnożenia, czyli ten. Czyli piszemy sobie 3x w nawiasie do kwadratu minus 2 do kwadratu. Czyli zastosowaliśmy pierwszy wzór tutaj, a tutaj zastosowaliśmy trzeci wzór. No i liczymy dalej. 2x do kwadratu to 4x kwadrat, dodać 4x, dodać 1. No i teraz minus będzie zmieniał znaki i od razu podniesiemy do kwadratu. Czyli 3x kwadrat to 9x kwadrat na minusie. Minus 2 do kwadratu, 2 do kwadratu to będzie 4, a dwa minusy dają plus, czyli będzie plus 4, czwórkę na lewo, czyli minus 4 równa się 0. No i teraz widzimy, rzuca nam się w oczy, że to się nam uprości. I teraz działamy tutaj 4x kwadrat minus 9x kwadrat, możemy to podkreślić, to będzie minus 5x kwadrat, dodać 4x, dodać 1 równa się 0. I doprowadziliśmy nasze równanie do takiej postaci. I będziemy chcieli policzyć deltę. Żeby się nie pomylić, możemy sobie podkreślić, że to jest nasze A, to jest nasze B, a to jest nasze C. I liczymy sobie deltę. Czyli delta to się równa 4 do kwadratu minus 4 razy minus 5 razy 1. No i liczymy dalej. 4 do kwadratu to 16, dwa minusy dają plus, 4 razy 5 razy 1 to 20, czyli delta wychodzi 36. No i widzimy, że będziemy mieli tą sytuację, czyli możemy sobie wcześniej jeszcze policzyć pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z delty to pierwiastek z 36, czyli to będzie 6. I wyliczamy x1, x2. No to x1 to będzie minus b, czyli u nas minus 4 minus 6 na 2 razy minus 5. Czyli mamy minus 10 na minus 10, to będzie po prostu 1. Teraz liczymy x2. Minus 4 plus 6, 2 razy minus 5, to będzie minus 4 plus 6 to będzie 2 przez minus 10, a 2 na minus 10 możemy sobie podzielić obustronnie górę i dół na 2, czyli to będzie tutaj minus 1 piąta.
I to są nasze rozwiązania tego równania. Spróbujmy kolejne równanie. Mamy tutaj ósemkę, czyli ósemka wymnoży te elementy, czyli mamy 8x minus 16 minus x kwadrat i minus x razy minus 2 to plus 2x minus 9 równa się 0, bo przerzuciliśmy dziewiątkę na lewo. Czyli mamy minus x kwadrat, 8x plus 2x to jest 10x, no a tutaj mamy minus 16 minus 9 to jest minus 25 równa się 0. No i tutaj robimy tak samo jak wcześniej, czyli musimy podkreślić albo wypisać ABC. Możemy tym razem wypisać, czyli A będzie wynosiło, w domyśle tutaj jest minus, czyli A będzie wynosiło minus 1, B będzie wynosiło 10, a C będzie wynosiło minus 25. No i liczymy deltę, czyli mamy 10 do kwadratu minus 4 razy minus 1 razy minus 25 równa się. No i teraz 10 do kwadratu to 100. 3 minusy dają oczywiście minus, czyli minus 100 minus 100, czyli to się będzie wszystko równało 0. Czyli nasza delta wynosi 0. Czyli jak delta wynosi 0, to mamy jedno rozwiązanie, to jest tak zwany pierwiastek podwójny, czyli on, tak się go tutaj mądrze nazywa, jeżeli chodzi o rozwiązanie. No i tutaj tym pierwiastkiem, tym rozwiązaniem będzie minus b przez 2a. Czyli piszemy sobie, że x0 równa się minus b, czyli u nas minus 10, a tutaj mamy 2 razy minus 1. Czyli naszym rozwiązaniem będzie minus 10 na minus 2, czyli w tym przypadku naszym rozwiązaniem będzie po prostu piątka. To będzie 5. No i przykład C. Próbujemy sobie rozwiązać przykład C. Tutaj mamy drugi wzór skróconego mnożenia, czyli mamy x kwadrat odjąć podwojony iloczyn. 2 razy x razy 1 to jest 2x i plus b do kwadratu, czyli plus 1. No i dalej mamy tutaj minus 3x i plus 10, jeżeli dziesiątkę weźmiemy na drugą stronę. No i liczymy dalej. Mamy x kwadrat minus 2x minus 3x to jest w matematyce minus 5x. No i 1 plus 10 to będzie oczywiście 11 równa się 0. No i teraz co, moi drodzy, robimy dalej? Dalej wypisujemy sobie a, czyli a wynosi 1, b wynosi minus 5, c wynosi 11, możemy to wypisać i liczymy sobie oczywiście deltę. Czyli delta to się równa, tutaj poprawmy, że jest 1, o.
Delta to się równa minus 5 w nawiasie do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy 11. Czyli mamy minus 5 do kwadratu to 25, minus 44 i to się równa. No i teraz ile to będzie 25 minus 44? Zobaczmy kalkulatorem, żeby nie było błędu. To będzie minus 19, czyli minus 19. I teraz jaki wniosek, jeżeli delta jest mniejsza od zera? No nie ma rozwiązań, czyli piszemy x należy do zbioru pustego. I teraz, moi drodzy, chciałbym, żebyście spróbowali zrobić zadania takie. Poziom podstawowy, żeby zrobił zadanie od 2.109 do 2.111, czyli 3 zadania, przykłady BDF z każdego, a poziom rozszerzony od 2.130 do 2.132, przykłady BDF. Takie są zadania. Mam nadzieję, że zrozumieliście dzisiejszą lekcję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Powodzenia.